Siemanko, wesołych świąt wszystkim. A, kurwa. Yy, wszystkiego dobrego w nowym roku. Nie wesołych świąt. Yy, kurwa, mokro. Zmęczyłem się, bo biegłem na dół. A pierdolę. Dobra, tak czy siak, wszystkiego dobrego w nowym roku. Aby się układało. Yy, no i co? No i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Jestem trzeźwy teraz troszeczkę. Zdjęcie.
Dajcie, ja wam zrobię.
Eee, no wesołych świąt, no. Eee, kurwa. Szczęśliwego nowego roku. Właśnie, to o to chodzi. Aby się układało jak najlepiej. Idziemy na środek ulicy. Zmęczyłem się, biegłem na dół, kurwa. Dobra, nieważne. Wszystkiego dobrego, panowie i panie. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam.